Cześć, witam was wszystkich z tej strony McGames, a to kolejny odcinek serii Call of Duty 2. Jeszcze tylko wytłumaczę, chciałbym przeprosić widzów za to, że tak długo nie nagrywałem, ale wybaczcie, po prostu ten procesor od komputera mi się zepsuł i musiałem dać do naprawy. Ale mam nagrodę, znaczy jakby takie pocieszenie dla was, bo w weekend wystawię nawet 4 filmiki, albo 3, postaram się włożyć. A dzisiaj misja, to już nowa kampania. Okej, zapraszam do oglądania.
Field Marshal Erwin Rommel arrives in Libya to assume command of the Afrika Korps. Within a few months, Rommel, the rising star of the German army, recaptures the territory taken by the British Commonwealth forces prior to his arrival. Despite being heavily outnumbered by the British forces, the superior range and power of the German tanks allows the Afrika Korps to take the fight to the Allies. By July of 1942, the Desert Fox and his unstoppable Afrika Korps, in a series of classic blitzkrieg attacks, pushes the British forces eastward across the deserts of Libya and into Egypt. Now in late 1942, holding their ground a mere 60 miles from the Egyptian capital of Cairo, British Field Marshal Montgomery's forces, including the Desert Rats of the 7th Armored Division, prepare to blunt the German offensive and regain the initiative.
No dobra, i tak jak mówiłem przed tym filmikiem, to znaczy przed tym pokazałem, że po prostu to jest chyba, zdaje mi się, że to jest kampania nie rosyjska, tylko jakaś inna. O, atak dywersyjny. Północ Egipt, 29 października. Dobra, idziemy. Cześć! Jak się macie? Siema, siema. To ważcie się tylko do mnie mierzyć. O, siema, siema. A, nie. Uff. A, kurczę! Dzięki. Czekajcie. O. A granat! Kurczę! O, ho, ho, ale go wysadziło.
Zlikwiduj punkty oporu, zostało 2. Okej. A, może już to zauważyliście, że ja mam takie po prostu spolszczenie, że nie wczytuję O, E, G, G, Sz, znaczy rzecz z kropką. Po prostu takie wziąłem spolszczenie, ale mi to wystarczy. Nie widziałem go tam. O cholewcie. Jaki w most. A! Grrr! Jezus! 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 Jak ja to przeżyłem? O ja! Jezus! Kur... Ja! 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 O lol. O, żyję. A teraz tam wiem. Pewnie tu. Nie widzę. O. Jeszcze gdzie jest punkt oporu? A. Chyba już wiem gdzie. No. Spotkaj się z kapitanem Price'em w pobliżu składu. Gdzie on jest? Ujo! Ja. O ja. O, będzie się działo. Rzucimy granata. O kurczę, rzucili. Jeszcze zapasy amunicji zostało 3. O ja. Jezu! O kurczę! A! O kurczę. Cholera. Czy gdzie ty jesteś? Nie widzę nic, kurczę. O!
O. Zapas amunicji. Ale dostał. Tu jeszcze są. I jeszcze jeden. O tu, dobra. Jezu! Jaki? Chyba miał ADHD. <laughs> Dobra. Zniszcz beczki z paliwem. I jeszcze jedna, znaczy jedna grupa, czy jeszcze zostało jedno. Czyżby tu? Nie. O, tutaj. No. Teraz przetrząśnij bunkier w poszukiwaniu dokumentów. Okej. Który bunkier ten? Tak, to ten. O. O kurczę, on wybuchnie. Ja zapomniałem. Jo. Kurczę, granat. Granat. Ojo. Siema. O. Tu siedzicie, kurde. Wyłazić. O kur... Jo! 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 O, jest. Ten dokument, czy co to? Dobra, wychodzimy stąd.
No i to by było na tyle w tej misji i w tym odcinku. Także następny odcinek wyjdzie jutro. Także dzięki za uwagę i cześć.